Proszę. Nie no, proszę, proszę. No ja popatrzę. No.
A może ty? A może ty? Bo ja zawsze sam zaczynam, bo ty...
Nie, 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 nie.
O!
O!
Siadaj pan! Hep.
Witajcie moi kochani. Zapraszam na kolejny odcinek programu Lekko Stronniczy prowadzonego przez Włodka Markowicza i Karola Paciorka.
<laughs> Ej, nikt tego nie ogląda. Żart.
Lekko Stronniczy to program rozrywkowy nadawany codziennie od poniedziałku do piątku o godzinie osiemnastej.
O chuju. Nikt tego nie ogląda.
Znajdziecie nas na lekko stronniczy kropka t v oraz na naszej stronie facebookowej facebook kropka com slash lekkostronniczy.
Nie. No, zaplątał się. Nikt tego nie ogląda. Do kogo ty mówisz w ogóle? Do kamery?
Pamiętajcie, że abstrakcja jest domeną ludzi inteligentnych, tak samo jak ironia.
Tak se mów.
Nie przejmujcie się, jeżeli jeden z prowadzących ma gorszy dzień. Tak naprawdę to tylko przejściowe załamanie umysłowe. Jest ono spowodowane codziennym nagrywaniem tego programu. Pokazywanie mojego stroika świątecznego do kamery również jest zachowaniem niegodnym. Ale ładny, ale ładny stroik, nie?
Nie do kamery, tylko na zgodę.
Czekaj, tu tyłem pokazujesz, pokaż przód.
Bardzo ładnie to pachnie.
Ale zajebisty, nie?
No przecież powąchaj, jak to ładnie pachnie.
Jak to nie ma wiosny? No wiem, że ładnie pachnie.
No ładnie pachnie.
Masz bez, masz bazie.
Masz to na zgodę. To na zgodę.
A, no zgodę.
Masz.
Daj.
Jedziemy, witamy Państwa. Czy teraz już ja mogę się przywitać? To ja jestem Włodek Markowicz.
Proszę ciebie.
Mówiłeś to?
Ja jestem tak, bo jesteś jednym z prowadzących. Teraz już? Bahamas?
Bahama Mama. Ludziska.
Kontrowersyjne tematy, które dziś będziemy przedstawiać, przygotowaliśmy wcześniej.
To, to na dziś. Przygotowaliśmy sobie takowe.
Tak, razem z naszym zespołem researcherów.
Mhm, tak. Jak się to nazywa?
Chyba bez.
Będziemy rozmawiać o Australijczyku, który dorobił się na kopalnictwie i zamontuje sobie u siebie sto dinozaurów pełnych rozmiarów, tak jak były kiedyś, będą się ruszać.
On chce zrobić park. I chce w tym parku... Co? Nie będziemy przez cały odcinek. Drażni mnie, bo cały czas mi coś trocha.
Podrażnię ci um, śluzówkę?
Ten pan z Australii chce zrobić swój własny Jurassic Park i tam będą nawet ruszające się dinozaury. Mianowicie on sprowadza z Japonii, tak? Jak nie mam.
Yy, z Chin.
Z Chin. Made in China.
Z Chin, a ten pan zasłynął już wcześniej, bo zrobił replikę Titanica, właściwie robi chyba dalej.
Chyba tak. Mhm.
Dinozaury będą miały małe rączki, skurczyły się.
No bo one mają wielkie japy.
Tak, i oni mogą tymi rączkami robić tylko tyle.
Myślisz, że te dinozaury tylko tyle mogą zrobić?
No?
A one nie będą chodzić? Ja myślę, że będą chodzić też.
Nie, one będą przymocowane, będą ruszać ogonem i będą ruszać torsem.
A ja byłem pewien, że one będą chodzić.
Karol, gdzie, jak? I to było takie fale. Nie, nie będzie tego. Przykro mi, przykro mi. Karol, to nie jest film o nosorożcach. Wiesz, że łatwiej było, gdybyś zrobił tak, że niby coś udajesz i dodajemy dźwięk w postprodukcji?
Nie, bo dźwięki kosztują.
Nie, bo...
Jezus, byliśmy w tym Jurassic Parku. No niesamowite, no niesamowite. Warto było jechać. A jak się nasze dzieci cieszyły, bo one się teraz akurat uczą w podstawówce o tych...
I teraz dzieci chodzą i udają dinozaury.
A, no, to jest właśnie taka atrakcja. Czteroletnie dzieci i panowie w średnim wieku się cieszą.
No, ja nie... Tu koło Krakowa jest park miniatur, nie pamiętam jak się ta miejscowość nazywa, byłem i mi się podobało.
Ja, mi by się też podobał taki park miniatur. Popatrz, kochanie, jak jestem duży!
Nie robiłem tak. Tam się...
Popatrz, kochanie, jak przechodzę nad wieżą Eiffla. <laughs> O Jezu, popatrz, kochanie, jaka rozkoszna e, replika Reichstagu.
Tam jest dużo rzeczy.
O!
Parlament brytyjski.
Fantastyczny mały wersal. No bo... No. <laughs> No właśnie, i dokładnie, te, właśnie dokładnie takie są te...
Jak już pokazujesz, jak już pokazujesz rozmiary swojego siurka, to rób to normalnie.
Te... Te siurka. Gość powiedział siurka.
A jak się mówi?
Powiedziałeś siurka. Jest Włodek Markowicz, druga klasa podstawówki.
A się mówi siusiaka? A jak się mówi?
Ty masz siurka!
E, fe, Facebook.
Siurek?
Nie, po prostu rzuciłem temat Facebook.
A, Facebook, okej.
Facebook, Facebook, Facebook.
Witamy, mamy tutaj eksperta.
Facebook. Masakra z Facebookiem jest.
Sean Parker.
Sean Parker, jeden z... <laughs>
Sean Parker, Teleexpres. Maciej Orłoś, witam. Cześć, Maciej Orłoś zawsze rzuca to takim jakiś żarcikiem na początek, prawda?
Nie, na koniec.
Ale na początek też. Nie, bo jakby, na, jestem pewien, nie oglądałem Teleexpressu przez święta, ale jestem pewien, że jakby święta, to Maciej Orłoś rzuca żartem w stylu: no, mamy białe święta, śmigus dyngus, tylko proszę uważać na zamarzniętą wodę. Ha, ha! No i na pewno by tak powiedział, że Sean Parker.
Jeden z założycieli Facebooka i teraz zainwestował w Spotify.
Spotify. Yy, I tutaj mam Napster.
Tak, organizuje wes wesele.
Organizuje ślub. Ślub z weselem.
Ślub z weselem.
Dwudniowym boguralskim.
No właśnie średniowiecznym, bo organizuje ślub w średniowiecznym klimacie. Jak tutaj już przeczytałem, przeczytałem update, że niby nie organizuje, ale na razie trzymajmy się, że organizuje, bo ta historia będzie ciekawsza.
Medieval. No właśnie, tak jest historia dużo ciekawsza. Ponoć miało być tak, że wszyscy na tą imprezę mają przyjść w strojach z epoki i on ze swoją wybranką również będzie w stroju z epoki. Ja w ogóle jak wygląda jego laska?
Czaisz?
To jest jego laska?
Tak.
E, Aleksandra Lenas?
Tak.
Spoko.
A tak odnośnie Teleexpressu.
No.
Jak byłem w domu rodzinnym na świętach, to dane mi było, bądź też miałem, nie, miałem wątpliwą przyjemność oglądania Jaka to melodia.
Oglądać Teleexpress. Naprawdę? Jak dawno nie oglądałem?
No, no i był, był pan Janowski, a on taki zabawny.
O Jezus. Robert Janowski. Krystyna, wybieramy kategorię i mamy tak. Trebunie Tutki, Blue Cafe, Violetta Villas, Alibabki. Aleksandra, wybieraj.
Alibabki.
Alibabki, proszę bardzo.
Nie, to on ci daje taką podpowiedź.
Naprawdę?
No to jest, tak, i wtedy oni mówią po jednej. To jest ostatnia piosenka tam Violetty Villas. Po jednej.
Tum.
Alibabki?
Cięcie i wtedy już Janowski wychodzi z tym mikrofonem, który ma w ręce i wiesz, i robi coś takiego.
Bo tam jest...
Czekaj, czekaj, uwaga. Zaśpiewajmy wszyscy razem tu Alibabki, tam Alibabki, tu Alibabki.
Ale wiesz ile...
Znika, cięcie i już jest tu, już jest tu.
Każdy praktycznie zgaduje po jednej albo po dwóch, albo trzech nutkach.
Mhm.
Każdy. I to nawet, nawet bez żadnej podpowiedzi.
No bo to są już pro. Pro gracze.
Oni wiesz, pym, no zgaduję. Okej, tak albo nie. Pym, zgaduję. I tak i, i jak tylko odgadną i szuru piosenka cztery minuty śpiewania.
A wiesz, że mój kolega był w Jaka to melodia?
No wiesz, nie ma się czym chwalić.
Ja się śmieję, ale poszedłbym do Jaka to melodia. Po, po to jak do Familiady.
Ja też bym poszedł. Ty, a poszlibyśmy we dwóch?
No nie da się do Jaka to melodia iść we dwóch.
No jak, są trzy osoby.
Aha, no ale to musielibyśmy, no ale to każdy gra na siebie, ale jako team.
No nie, no team nie. No ale moglibyśmy być osobno.
Czyli myślisz, że...
I wtedy byśmy doszli do finału razem i bym ja przeciwko tobie.
A, i byłaby kategoria Alibabki, Budka Suflera, perfekt, Wilki i tak na dobicie, żebyśmy nie wiedzieli, o kogo chodzi, Halina Frąckowiak.
Alibabki. Wilki. A i tam w finale wybierasz dla swojego kolegi. No to, to dla kolegi Halina Frąckowiak.
O! Dla Halina Frąckowiak!
<laughs>
No, wy trzymajcie się białych swetrów i bądźcie lekko stronniczy.
Lekko stronniczy.